Aleksander Fredro, małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, Kiedy mogła udać człeka. Widząc panią raz w kąpieli, Wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, Małpa figrasz nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, Prześcieradło i zwierciadło szósty do wanny. Dalej kurki kręci żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, Aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj. Małpa myśli, w to mi graj. Ajże kozły, nurki, zwroty, figle psoty, Aż się wodę pod nią mącą, ale ciepła, coś za wiele. Trochę nad to, ma ba... gorąco. Fraszka, małpanie ciele sobie poradzi. Skąd ukrop ciesze, tam palec wsadzi. Aj! Gwałtu? Piecze? Nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi ukrop za nią, tuż, tuż w tropy. Dalej w okno brzdęk, uciekła, że tylko palce popiekła nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpom bywa.